Cześć, odcinkiem promuję kanały i tym razem zgłosił się na nas dwóch widzów, jest to Kuksząc oraz yy, Blatoseq. Będziemy te dwa kanały oto promować, a więc nie przedłużając, oto lecimy. W ogóle to jest yy, nawet tutaj nagrał odcinek najnowszy, oczywiście łapeczka zawsze, więc naprawdę koniecznie wbijajcie ten kanał, bo jest on przecudowny, nagrywam super odcinki, więc błagam, żebyście troszkę go zmotywowali, zostawili mu troszkę tych subików, bo mi byłoby bardzo miło, gdybyście mu tam z parę subów dobili, bo jest to przecudowny kanał, żebyście troszkę mu wbili tych subów, żeby dobił po prostu, bo to jest po prostu, chciałabym naprawdę na serio, koniecznie wbijajcie, link będzie do tego kanału w opisie, w parę wbijajcie, bo byłoby, bo ja po prostu chciałam, żebyście mu tam parę subów zostawili, byłoby mi miło oraz jemu, więc koniecznie wpadajcie na ten kanał, no i subskrybujcie po prostu ten kanał, bo jest super. A my lecimy już z kolejnym, a kolejnym jest to Blatoseq, będziemy ten kanał znowu promować, a więc naprawdę też koniecznie wbijajcie na ten kanał, bo jest super. Bo oczywiście jeszcze nie ma żadnych filmów, ale raczej niedługo będą, skoro chcę promować, więc naprawdę wbijajcie ten kanał, bo jest on po prostu super. Naprawdę, żeby się mu tam wbili parę tych subików, po prostu, żeby chłopak się bardzo fajnie poczuł. Ja też, więc błagam, wejdźcie po prostu w link, wejdźcie w ten kanał, subskry-, zasubskrybujcie, bo ten kanał jest po prostu super. No a my lecimy do filmu. Siemano, z tej strony FranQ i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam ogólnie kolejny odcinek z gry Minecraft. No i ogólnie nawet daliście mi w ankiecie, jaką grę mam dzisiaj nagrać, no i więcej procent dało nam na Minecrafta. Było sześćdziesiąt trzy procent na Minecrafta, więc woleliście po prostu Minecrafta w tym odcinku, a więc ogólnie jest oto dzisiaj Minecraft. I w jutrzejszym odcinku też wam zrobię taką ankietę, po prostu na jaki film byście chcieli jutro. A więc chyba nie, no dobra, a więc przy okazji tutaj zasubskrybujcie mój kanał, tutaj się powinien powinien pokazać przycisk, który chciałbym, żebyś tego kliknął i zamienił go na szary, z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych filmów. No i tak samo też przy okazji zapraszam was na mojego Instagrama, też wam się to powinien wyświetlić. No i też przy okazji na mojego Twitcha, też tutaj wam powinien się pojawić. A nie będę was zanudzał, lecimy do filmu. A więc dobra widzowie, a ja już was wcześniej tak przyjąć, oto jesteśmy w rozgrywce. A więc dobra, to już kawałek ogólnie zbudowałem, bo myślałem, że tam film się nagra, ale niestety się nie udało i muszę jeszcze od nowa nagrać, więc już tu kawałek zrobiłem i w tym odcinku udamy się na y, chyba te dwie, na te trzy wyspy. Na tą i na tą i na tą. No zaraz na tą zaraz w sumie będziemy, więc będzie mega fajny odcinek, więc stawiajcie ogólnie jakieś tam łapeczki w górę pod tym filmem, tak minimum steczkę łapek ogólnie tutaj dobijemy. A więc dobra, ja tutaj szybko dobuduję.
No, tak ogólnie naprawdę wam jeszcze raz dziękuję za to, że wbiliśmy trzydzieści łapek pod filmem z Bratolem. Widać, że odcinek wam się mega fajnie spodobał. I po prostu ciekawe, czy po tym filmie dobijecie trzydzieści. Ale w tamtym, pod tamtym filmem mega dużo łapek zostawiliście, więc y, ogromne serducho dla was. A więc dobra. Szy-, zaraz tu powinniśmy dostać się. O nie, żeby się zmieściło, żeby było sta-, o nie, raczej nie starczy. O nie. A nie, starczy, starczy, dobra. Jesteśmy, dobra. Udało się. Okej, co będzie w tej skrzynce? No serio, no jakieś same jajka spawnowane. No będziemy mieli jakieś tam zwierzątka, no. Czy to nie jest jakieś za dobre konia będziemy mieli, wiemy. Ale po co koń w sumie na skyblocku, jaka to jest logika? No nie, no, słaby drop moim zdaniem. Jakieś, nie wiem, diamenty przynajmniej były, tu już mam diamentowy mieczyk. No ale powinni tutaj zrobić coś lepszego, dobra. No trudno, udajemy się najpierw tutaj, a w tej wiosce raczej się zamieszkamy. Tu będziemy ogólnie chyba mieszkać. No, to będzie po prostu nasza taka baza, że tak powiem, nasz dom, bo w ten, no tej jakoś tak jak mi się nie chce. Więc po prostu na tą wyspę się udamy. A więc, ale to w tym odcinku właśnie. Dobra, teraz my będziemy się musieli tutaj dostać taktycznie, żeby tam był w końcu przynajmniej jakiś dobry drop. O nie! Macy spadły, Boże, drewno. Yy, zamiast chyba, no tego, nie no, nie, albo nie, w sumie zazgnię mięso, po co mi ono w ogóle. Dobra, bierzemy to wszystko. Wszystko wziąłem? Tak, wszystko wziąłem, dobra. Okej, chyba to podnosimy jakoś. Yy, dobra, tu szybko wejdę. No i dobra. Musimy tu mieć serio jakieś naprawdę macy. Boże, drewno, Boże. Jak mi się mylą naprawdę drzewa z Fortnite'a. Dobra. Niż żelazem w sumie będzie szybciej. Niszczymy też jakiś kamień trochę, żebyśmy też mieli troszeczkę tego bruku. Może zamiast czego? Yy, no zamiast sobie tego miecza, po co on tutaj jest w ogóle? Dobra, weźmy ten, weźmy ten kamień, szybko zniszczmy. Dobra. Szybko to weźmiemy, przepraszam na was za mojego psa, bo tam chyba szczeka. Chociaż nie wiem, czy wy go słyszycie, ale dobra, przepraszam, jakbyście słyszeli. Dobra. Mamy tu już dwadzieścia jeden ka-, y, kamienia, więc to ogarniemy. Yy, niszczmy to szybko, dobra. Tutaj jeszcze zniszczymy troszeczkę tego kamienia. Ciekawe, ile my już go mamy. No tak, z dwadzieścia osiem mamy. Choć to jeszcze mało, a tego drewna to raczej tak ile się go zrobi? Tak z ciekawości. No to dwadzieścia cztery, no. Jakoś mamy, ale chyba teraz dirta jakoś by się wzięło. Ale w sumie nie mam łopaty, więc taka jest lipa trochę. No spróbujemy, trudno tym się jakoś tam podbudować, chociaż to w sumie będzie troszeczkę ciężkie. Ale dobra, najpierw użyjemy kobla. Się jakoś tu podbudujemy. Nie mogę tutaj spaść szybko.
Dobra. Szybko tam się budujemy. Nie mogę koniecznie puścić tego shifta. Okej, zaraz tam się dostaniemy. O, ej, ale może się, może się uda, naprawdę, bo dopiero co straciliśmy kobla, a teraz stracimy dopiero kobla, a już prawie połowę przeszliśmy w sumie. Tylko będziemy musieli troszeczkę tam spaść i się potem jakoś podbudować do góry, ale to tam na pewno się jakoś to zrobi. Yy, dobra. No i teraz tak. Teraz użyjemy szybko tutaj dwudziestu czterech de- desek. Może się jeszcze uda tam zmieścić jakoś. Yy, no dobra. Może się uda. szesnaście. czternaście. Po, może zobaczymy, czy teraz starczy tutaj. Okej. No i jakoś to ogarniemy. Trzy. Dobra. I musimy tak jakoś po prostu wskoczyć. No niestety troszeczkę się obijemy, ale no przynajmniej jesteśmy na tej wyspie, więc taki jest plus. Okej, tu mam nawet łóżko jakieś. I bagam. Serio, takie słabe są te luty, serio. Stwierdziłem, że nie wiem, jakieś diamenty, coś takiego. My tutaj wymagamy się, a my mamy takie itemy. Nie wiem, czy jakieś za dobre, ale no dobra, zawsze coś oczywiście. Wezmę przynajmniej dosy założę. Buty też jakoś sobie założę. No węgiel możemy wziąć. Na pewno łóżko ze sobą zabierzemy, wędka też nam się nam do czegoś może jeszcze przydać. No ale no, ale raczej w tej wiosce będzie jeszcze lepiej, mi się tak wydaje. No, będziemy tu musieli tylko jakoś zejść do góry. Więc to w sumie będzie mega ciężkie, ale dobra, no trudno. Ja to łóżko bym szybko jakoś podniósł. No ale dobra, mam to łóżko, więc jakoś to ogarniemy. Okej, jak my teraz musimy się dostać? Musimy to jakoś z tym, tym chyba, tymi deskami jakoś się podsadzić. Chociaż nie, w sumie śniegiem można. A nie, śnieg zapomniałem, się niszczy. No to trudno. Jak my to w sumie, w sumie się do, dostaniemy tutaj? Chociaż to w sumie bardzo wątpię. No i mamy jedynie dirta. O nie, tutaj jest już kamień, to możemy tak sobie wykopać troszeczkę tutaj tego dirta. Przy okazji. Dobra, mamy tego dirta. A wykopmy troszeczkę tego kamienia tutaj. Okej. Nie jest tak źle. Wykopmy tutaj. Wykopmy trochę kamienia i się w sumie mega podsadzimy. Okej, tutaj już jest y, ślepy zaułek. No dobra, niszczymy to szybko. Musimy tu wykopać cały ten dół po prostu. I kamienia będziemy mieli mega w sumie dużo. Po co ja kamiennym kilofem to niszczę? Jaka to jest logika, czekajcie. Może za żelazny miecz, bo mi tak zapyka ten ekwipunek, ten kamienny w ogóle wyrzucę i żelazny użyję. Yy, dobra, żelazny będzie zdecydowanie szybciej. Mm, niszczymy to szybko, dobra. O Jezus! O Jezus, Jezus, o Boże. Mam lęk wysokości, więc to się w sumie mega boję.
Dobra, szybko niszczymy ten kamień, szybko, szybko. W sumie ostatnio grałem na poprzednim odcinku z Minecrafta. A więc dobra, szybko to niszczymy. Jutro, zobacz, jutro, jutro też wam dam tabelę i będziecie mogli też sobie wybrać jutro, jutrzejszy odcinek. Ogólnie. A więc dobra. Dobra, dobra. Szybko niszczymy kamień. Yy, dobra. Diamenty! O! O! No to się lubimy w Minecrafcie, dobra. Są diamenty, serio. Ale fart. Niszcz mnie. Ale tylko jeden diaks, no dobra, no trudno. Ale zawsze jest coś, naprawdę. Serio, ja chcę podnieść diament, nie dirt. Dobra, mam to. Ale jest, jest gituwa, na serio. pięćdziesiąt sześć kobla, my się tutaj naprawdę jakoś podsadzimy, ale my jeszcze musimy na tamtą wyspę trochę jeszcze wykopać, więc wiecie, o co chodzi. Musimy mieć tego strasznie dużo, żeby się dokopać na tamtą wyspę yy, w tym po prostu skyblocku. No zaraz będziemy mieli mniej więcej stack. O, już mamy stack. To teraz y, przydałoby się tu jeszcze kolejny stack. No w sumie nie, w sumie jeszcze tu później wrócimy. Najpierw to się jakoś tu podsadzimy. Może ten dirt tu mega przeszkadza. Szybko tutaj się musimy wkopać. Serio? Dostałem się przez dywanik. Dobra. Nie, no dobra, czekajcie, czymś tu się podsadzę. Dobra, tym kamieniem. Dobra, jesteśmy i teraz tak. Zrobimy tutaj szybko jakiś taki pol, jakiś, może jakieś takie tutaj schodki, że tak powiem, zrobimy tutaj. Żeby dało się to jakoś podsadzić po prostu do tego, yy, po prostu, no do tych desek. Boże, musimy to jakoś się podsadzić, takie, robię, zrobię tutaj takie schody po prostu. No i tu podsadzimy. O, już jesteśmy mega blisko. Teraz takie schodki tutaj robimy takie, o, hyc. No i zaraz starczy. No i gituwa jest tutaj. No jeszcze tutaj damy jeden taki schodeczek. No i jesteśmy, dobra. Zrobimy tutaj nam takie schodki, ale teraz my tutaj szybko jeszcze zbierzemy kobla, żeby się... O Boże, prawie bym wpadł. Prawie bym wpadł. Dobra, niszczymy ten kamień szybko. Zbieramy jeszcze tego kamienia. O Boże, tutaj trzeba uważać. A nie, tu jeszcze jest, jeszcze tu jest jeszcze jedno. Jedno pięterko chyba. Tak mi się oczywiście wydaje. No tak, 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 tak. Uważajmy, bo tutaj jest koniec tej wyspy. Podnoszę jakoś tego kamień, ten kamień. Ale musimy tu bardzo uważać. Hmm. No będziemy musieli tym jakoś niestety podbudować. No niszczymy ten kamień oczywiście. Tu musimy już cały kamień tutaj zabrać z tej wyspy po prostu, żebyśmy mieli cokolwiek po prostu do podpierania, do, do budowy na tamtą wyspę. Chciałem udać się na tą wyspę tych wieśniaków po prostu. I zobaczyć, co tam ciekawego będzie. Bo już dosyć dużo tych wysp podbiliśmy jeszcze w tym Minecraft Skyblocku.
Okej, musimy uważać, muszę tu... Kolejny diaks! Kolejny diament! Boże, ten żwir! Ale mamy już kolejny diaks, fajnie, fajnie. Okej, mamy już dwa diamenty, fajnie, udało nam się wykopać. Teraz uzbieramy sobie chyba stack. No zobaczymy, czy stack starczy do, do budowy się na tamtą wyspę. Ale jak nie, to będziemy musieli niestety znowu wrócić, chociaż nie chciałbym już tutaj kopać tego. Dobra, sześćdziesiąt. sześćdziesiąt jeden zaraz. Dobra, szybko to mamy. O, tutaj ten żwir. sześćdziesiąt dwa. Nie, spadło. Serio, to wszystko spada. No i dobra. Mamy stack. Okej, jaka to była scena, serio. Ja się przestraszyłem naprawdę, że ja zaraz tu spadnę i po prostu, no, będzie smutna scena. Ale dobra. Nieważne. Yy, szybko to się czymś podbudujemy. No będziemy musieli, nie no, kable nie chcę na serio używać. Yy, może po prostu T N T, no. W sumie T N T na razie nie jest mi do, czego potrze-, do niczego potrzebne, więc się nie podsadzę. No, niestety muszę to zrobić, a więc dobra. Bo chcę się naprawdę dostać na tą, tą wyspę. Ale, ale my się może jakoś udamy tymi schodkami. I szybko wracamy na tamtą wyspę poprzednią. No i udajemy się na to, chociaż wątpię, żeby to tutaj starczyło. Więc nie wiem, czy w tym odcinku udamy się na to. W sumie na to byłoby łatwo, ale... No nie wiem, nie wiem, nie wiem w sumie. Jestem nie wiem, ciekawy, co tam jest, serio. Bo nie wiem, czemu tam jest bedrock i nie wiem, po co to tam jest. Ale jestem mega ciekawy, co tam jest w sumie w tym bedrocku. Dobra, ale to nieważne. My no, teraz musimy się tam dobudować. No dobra. Takie jest wyzwanie, to robimy to. Yy, no i budujemy najpierw tam warstwę kamienia. Zobaczymy, czy tutaj dostaniemy się do tej, tej wyspy. Chociaż mam tego naprawdę dużo, więc raczej powinno starczyć. Chociaż nie no, raczej wątpię, żeby to starczyło, bo tego jest strasznie dużo miejsca, dobra. Okej. Musimy się tu jeszcze wyżej podbudować. No trochę tutaj to zajmie. Ale dobra, my tu będziemy budować. Tak, będziemy to tak stawiać. I zobaczymy, dokąd się dokopiemy. No, jakoś jesteśmy już tutaj bliżej, ale no my tutaj musimy najpierw dostać się do tego. A tu w sumie tutaj może być ten portal do kresu. To jest takie pytanie. Czy tam może będzie portal do kresu? Ale chociaż w to wątpię. Dobra. Nie wiem, czy my tutaj to dobudujemy się. No raczej, że tak powiem, nie dobudujemy się niestety, bo nie starczy nam kamienia. No jeszcze dobudujmy tylko to. No i, no i naprawdę to będzie ciężkie, bo póki co dobudowaliśmy się jedynie tutaj.
Dwa, jeden. Ajajaj, no jeszcze nam troszeczkę tutaj zostało. No, no cóż, trudno, no niestety takie jest, kamienia nam nie starczyło. Tak też, tak, też tak przeczuwałem. Nie wiem, czy jeszcze zrobić cięcie, żeby was nie zanudzać kopaniem w sumie, bo to pewnie troszeczkę nieco zajmie. Więc chyba postan-, więc chyba najlepiej bym zrobił, że ja bym to wykopał na spokojnie, nie na odcinku, żebyśmy szybciej się tam dostali po prostu. Nie będę was tym zanudzał. A więc widzimy się już, jak wykopię trochę. No dobra, ja już ogólnie mam troszeczkę tych tutaj surowców, mam ogólnie tak około staku, znowu kamienia, no i raczej powinno chyba tu już starczyć, bo jesteśmy już nie aż tak daleko, więc mam nadzieję, że uda się nam po prostu dojść do tej wyspy, no i spenetrujemy ją tak szybko, no i będziemy chyba kończyć odcinek, a więc dobra, my tutaj szybko się tutaj dobudujemy. No już jesteśmy raczej bliziutko, więc nie powinno być aż takiego wielkiego problemu, a więc dobra, szybko się tutaj budujemy. Stawiamy tą, chyba teraz wypadałoby tak troszeczkę skręcić, bo tak prosto zrobiliśmy po prostu. No i to się szybko dobudujemy, no raczej nam powinno bez problemu tutaj starczyć. I jak teraz? No już w miarę się tam tak z osiem użyjmy, żeby tak jeszcze być bliżej troszeczkę. Teraz, teraz chyba jest raczej dobrze, więc teraz to sobie skręcimy troszeczkę bliżej. No i teraz trzeba będzie chyba skoczyć, chociaż to w sumie wątpię. Ale powinno raczej tutaj starczyć, naprawdę dojście nam tutaj. Z tej wyspy do tej, do tej wyspy. No jesteśmy już strasznie blisko, więc na pewno raczej tutaj dojdziemy bez problemu mniej więcej. Teraz będziemy musieli niestety troszeczkę zbić H P, chociaż nie wiem, czy ja nawet zginę, ale no, nie mam też jakiegoś... Mam pomysł. Jest fajny pomysł, super jak to się dostaniemy. Tu jest woda. No i będziemy musieli w nią niestety wcelować. I to będzie dosyć ciężkie. Ale no, spróbuję to zrobić. O! Jest! Udało się! No i na easy to się udało. I teraz tak, skoro tutaj dostaliśmy się już, spenetrujemy troszkę tą wioskę i nie wiem, czy byśmy tam zamieszkali w tym takim na przykład domeczku. Fajnie by tutaj było. O, no to się lubimy Minecraft. No serio? Aż tyle żelaza? Dobra, bierzemy to wszystko. To też by się przydało lepsze troszeczkę na pierśnik. Ohoho. Nie, dobra, jest teraz lepiej. Obsydianik też nam się tu przyda, jakiś chlebek. Nie, teraz tutaj się opłacało przyjść, serio, do tej wioski. Już mi się bardzo podoba. I po prostu tutaj się, tutaj jakoś się zamierzy... Okej, dobra, on nie spadł. Nie, dobra, nie spadnę raczej. A zobaczymy, co to będzie tutaj w tych też innych domach po prostu. Zobaczymy wszystko tutaj. No to jest łóżeczko, dobra, nic tutaj aż takiego ciekawego nie jest. Dobra, zrobię te takie po prostu pomosty. Szkoda, że to nie ma jakichś osadników albo czegoś takiego. W sumie to byłoby nawet, nawet, nawet dobre rozwiązanie. Ale dobra, my też szybko ten obsydian tu postawimy, chociaż bez sensu go użyłem, bo nie mam kilofa, ale ja w sumie mogę go zrobić, więc nie będzie problemu. Okej, dobra, tu mam marchewkę, też nam się przyda parę jabł... Ja, nie, po prostu jab-, jabłuszek. Szkoda, że nie ma więcej tego drewna, ale no trudno.
Zobaczymy jeszcze, no i chyba mniej więcej to już byłoby na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to strzelcie takiego lajka. Subskrybujcie mój kanał też, by nie przegapić kolejnych filmików z Minecrafta i z innych gier. A ja się już będę z wami żegnał, a więc cześć!